Straciłem nadzieję, że moja wiedza w ogóle ma jakieś znaczenie, szczerze mówiąc, i moje doświadczenie. Naprawdę już straciłem nadzieję, nie, na to. Dobrze, że tu nie pękło, nie? No, jakby kurwa... Ja pierdolę, patrzcie. No musiało, nie? Musiało. W wyniku czego, jeśli chłopie napiszesz do mnie na privie, dasz mi swój numer telefonu, odezwiemy się do ciebie, nie wiem skąd jesteś, jeżeli jesteś gdzieś z okolic Poznania, masz u mnie przegląd olejowy gratisowo w swoim samochodzie razem z serwisem fil- filtrów, z wymianą wszystkich filtrów. Tutaj. Nie do wiary. Włodek E K G, kurwa, Włodek uruchomił quada. Yeah! On chodzi pięknie. Nie wierzę w to. Byłem przekonany, że to jest nie do uruchomienia.
Coś co w ogóle...
No to... Nie do uruchomienia ze względu na to, że to jest po prostu Chińczyk i dla mnie to jest zepsute, jak wyjeżdża z fabryki. Pan będzie zadowolony. Co to za auto jest? To jest oczywiście tylnie zawieszenie, żeby było jasne.
Jak to wygląda, bo moim zdaniem nie przejedzie pięćset kilometrów ten samochód.
A co to za auto jest? Powiedzcie, że Kisiel ładnie wygląda, Mateusz ładnie wygląda w okularkach. Cześć Mati!
Dzień dobry.
<laughs> Miał Land Rover, patrzcie, zobaczcie to. To jest do, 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 to jest fajna ciekawostka. Range Rover, Range Rover, Land Rover. To jest dwa tysiące trzynasty rok. trzynasty rok, więc trochę powinien mieć przekulane. Oj, mi tutaj licznik zgasł, ale auto ma na liczniku przejechane sto trzydzieści tysięcy kilometrów. Widzą? Widzą. sto trzydzieści tysięcy kilometrów. Coś się tu nie do końca klei z tym przebiegiem. O, przyszedł szef dwa, to szef dwa zobaczy. Cześć szef dwa. Szef dwa zobaczy. Spójrzmy tutaj, spójrzmy tutaj. Przyjechał, bo terkocze motor. Mocno terkocze motor.
O kurwa, luz to jest na...
Pokaż. O, o, teraz widzimy.
Na łańcuchu, co?
O, tak. E, nie odpalę go i nie będę wam pokazywał, jak terkocze, ponieważ już się boję go odpalać po prostu. E, bo jest taki grzechotnik, że jakby rzucił tam garść nakrętek, kulek metalowych czy czegokolwiek, to tak właśnie ten motor tam chodzi.
No to są Stany, to jest po przejściach na bank.
E, także no sto trzydzieści tysięcy przebiegu nie bardzo pasuje nam na Stany, okej, ale no pokaż przepustnicę, jak wygląda.
Ale to są Stany, więc...
No przecież to jest taki Meksyk tutaj. No przecież zobaczcie to, to jest mega zarąbany Meksyk. Tu ma już jakieś poklejone wycieki i tak dalej, no to Stany rzeczywiście, czyli auto po przejściach, tu ma rację Kuba. Czy wygląda sto trzydzieści tysięcy przebiegów? Tak średnio mi coś to klei. Średnio mi się to klei. Tak czy siak motor wyjeżdża z tego samochodu. Tak myślę, bo w sumie to nie mam pewności, czy ten motor wyjeżdża z tego auta. Na pewno musimy wyciągać silnik, żeby ten rozrząd zrobić. Nie wiem, bo aż tak na Land Roverach się nie znamy. Zobaczymy, przemyślimy sprawę i nie chcemy tego robić w ogóle, właśnie.
Nie chcemy robić.
Fajne auto, ładnie wygląda, jest piękny, śliczny, bo, bo jakby patrząc na silnik, a patrząc na resztę tego samochodu, to nie można powiedzieć na wnętrze i tak dalej, to ten wóz się bardzo ładnie prezentuje, to jest ładny samochód.
Piękne auta, no. Na wnętrze. No.
Proszę zobaczcie.
Ale chyba już y, potępiliśmy się zęby na Discovery czwórce, nie?
Tak, na Discovery cztery już żeśmy nauczyli się, że ogólnie nie chcemy ich robić, pomimo że są bardzo ładne, to... Nein! Nicht, kurde, nicht, nein!
No!
No!
Jest! W końcu zasiadłem do tego auta. Jest nasza A sześć biała, na którą co niektórzy moi widzowie bardzo mocno czekają, bo e, piszą to w komentarzach. No i właśnie, jeśli chodzi o komentarze, to na koniec skomentuję sobie co nieco. Ja skomentuję was, bo <laughs> te komentarze niektóre są niesamowite i jeden mi naprawdę wpadł mega mocno i zastanawiam się, czy nawet coś nie zrobić z tym dalej. Muszę porozmawiać ze wspólnikiem, bo naprawdę chłopak dał radę z tym komentarzem, było niezłe, uśmiałem się. Ale to na koniec. Jadę teraz zobaczyć, czy ta szóstka chodzi. A szóstka, w której, no jakby rzecz biorąc, zrobiliśmy kupę pracy. Ten samochód miał kapitalny remont silnika i od tego by należało zacząć. Później mm, zrobił tysiąc kilometrów na dotarciu. Po tysiącu kilometrów przyjechał i pan zgłosił, że jest brak mocy i że hałasują wtryski. Co dalej zaszło w tym samochodzie? Te wtryski, ponieważ hałasowały, wyciągnęliśmy i daliśmy do regeneracji ponownie, czy do sprawdzenia firmie, która robiła nam te wtryskiwacze, żeby sprawdzili, dlaczego one hałasują, co jest. W międzyczasie zaczęliśmy już grzebać z, tym, z tą mocą. Brakowało czterystu milibarów do ładowania na turbinie, na turbinach, bo tam są dwie turbiny biturbo, jest mała i duża turbina. Mała turbina dopompowuje, jak wszyscy mam nadzieję już wiemy, od niskich obrotów. Jest mała, więc łatwo ją rozpędzić spaliną, których jest na razie mało, kiedy są niskie obroty i właśnie w tym zakresie obrotów ten samochód nie doładowywał. I należało się zająć tą małą turbiną. Zaczęliśmy grzebać, ponieważ turbiny też były u regeneracji, więc najpierw je wyciągnęliśmy, daliśmy je do sprawdzenia, oni sprawdzili, stwierdzili, że są ok, założyliśmy, jazdy próbne, znowu nie ma doładowania. E, objawiało się to też w ten sposób, że jeżeli ten samochód już przekroczył te dwa tysiące obrotów, szedł dalej, zmienił bieg na dwójkę, na trójkę i patrzyłeś na doładowanie, czy występuje, zresztą robiłem nawet taki pomiar na żywo, jest o tej A sześć odcinek, tu sobie spójrz i tam jest, jak to właśnie badam, to to ona w końcu zaczynała doładowywać do poziomu, którego samochód oczekiwał, tak? Czyli tam mniej więcej trzy i dwie dziesiąte bara, czyli dwa i dwie dziesiąte bara doładowania czystego, bo tysiąc hektopaskali to jest ciśnienie atmosferyczne. No więc nie było tak, że tam była jakaś nieszczelność czy coś takiego, bo gdyby była, to w całym zakresie nie doładowywałby ten samochód. A więc zaczęło się szukanie. Oczywiście nieszczelności również sprawdzaliśmy, ale ściągnęliśmy kolektor dolotowy, klapy, sprawdzaliśmy, czy działają, czy funkcjonują, czy przepustnica funkcjonuje jak należy. No i oczywiście tam nic nie mogliśmy znaleźć. Cały czas była operacja, trwała i trwała i żeśmy rozbierali, szukali. W końcu padła decyzja, że albo wyciągamy motor, bo został popełniony jakiś błąd podczas remontu tego silnika. Błąd mógł polegać w dwojaki sposób. Albo zamontowaliśmy coś nie do tego samochodu. Mieliśmy dużo remontów w tym czasie trzylitrówek, więc jest opcja na przykład, że mm, pomyliliśmy, nie wiem, wałki rozrządu, no czy coś się wydarzyło, wiecie, to człowiek to robi, wszystko jest możliwe, ja już szukam dziury w całym, więc mówię, albo wyciągamy motor, rozbieramy go całego, albo ściągamy góry na razie na samochodzie. No i tak żeśmy zdecydowali, no bo później myśląc dalej, mówię sobie, jakby na czym polega moja diagnoza? Na tym, że Jest za mało tych spalin na początku i te turbiny się nie rozpędzają, ponieważ ja te turbiny założyłem zregenerowane, czy tam sprawdzone po regeneracji, to nie dało rezultatu, więc je znowu wyciągnęliśmy i założyliśmy w ogóle inny komplet turbin, rozumiecie, inne, tak? Też zrobione, regenerowane, ale inne spółki wzięte. No i to oczywiście nic nie zmieniało, więc, więc zacząłem myśleć o tym, że po prostu nie napędzają się turbiny, nie ma spalin. Teraz dlaczego nie ma spalin? Pierwsze, co mi przyszło do głowy, wałki rozrządu są nie te zamontowane i otwierają się zawory za mało, nie w tym momencie, nie wiem, cokolwiek, tak? I po prostu brakuje mu spalin, bo samochód oprócz tego, że brakowało mu mocy, nie objawiał sobą żadnych problemów. Równomiernie pracował. Wtryski, kiedy wróciły po e, sprawdzeniu ponownym, e, no podałem je na to sprawdzenie mm, i oni zwrócili nam je z powrotem i powiedzieli, z wtryskami jest wszystko ok. Już mi to zaświtało, ponieważ e, wróciły te wtryski, założyłem i one przestały grać. Grały, przestały grać. Klient to zgłaszał, ja to słyszałem, przestały grać. I tu mi zaczęło już coś śmierdzieć, że powiedzieli, że wszystko jest ok, nic nie zrobili, a one przestały grać. I to mi zaczęło śmierdzieć, ale jeszcze, jeszcze na razie tylko się e, nasionko zasiało, jeszcze nie była, nie była żadna pewność, ani nic, z tymi turbinami była walka. Oczywiście to nic nie zmieniało, inne, inne, bla, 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 to wszystko dalej trwało. Rozebraliśmy te góry, zacząłem mierzyć, pozakładaliśmy blokady, jeszcze raz sprawdzić, czy na pewno się nic nie przestawiło na rozrządzie, nic się nie przestawiło. Zacząłem mierzyć wałki rozrządu, sprawdzać po numerach, czy wszystko zaczęło pasować. Wszystko jakby było od tego samochodu, wszystko grało, wszystko grało. Wóz nie jedzie. No to co? Jedyną zmienną w tym wszystkim zostały się te cholerne wtryski. E, więc zacząłem dzwonić, zacząłem dzwonić, dzwonić, dzwonić i okazało się, że dowiedziałem się od innej firmy regenerującej wtryski, że numer tych wtryskiwaczy, kiedy wklepali tam u siebie w katalog, okazało się, że Bosch nie wypuścił zestawów naprawczych do tych wtrysków. I tu zaczęło się dziać i jednocześnie sprawdziłem, że kiedy wykręciłem sondę i czujnik temperatury spalin przed filtrem cząstek stałych, na wylocie turbin bezpośrednio, okazało się po dodaniu gazu w podłogę, że tam nawet dymka nie puścił ten samochód. Jak może diesel nie dymić? Przed, przed F A P-em, przed katalizatorem, przed wszystkim. Każdy diesel musi tam zadymić. Nie ma opcji, żeby, żeby nie puścił w ogóle żadnego dymka. I to mnie bardzo zaczęło wszystko zastanawiać. Łączyło mi się za całość, zaczęło kleić, że po prostu idzie za mało paliwa i tam nie ma paliwa. I dlatego ten samochód nie jedzie, że dlatego nie napędza tych turbin, dlatego nie ma spalin i ta mała turbina nie może się napędzić. Później jak już się rozpędzi, dostanie obrotów silnik, no to te spaliny się pojawiają i ta duża już jest w stanie ogarnąć, bo pamiętajcie, duża jest napędzana małą, więc to później już jakby zaczyna, zaczyna grać. I to mnie zaczęło ym, gdzieś tam już kiełkować, to ziarenko, to nasionko. Firma później zadzwoniła, ym, wysłaliśmy do tej innej firmy, co stwierdziła, że nie ma zestawów naprawczych i zadzwonili do nas, że wtryski są złom, są źle zrobione. Wjechało sześć nowych wtryskiwaczy, nowych, nieregenerowanych.
Dziękuję, cześć, ja czołem. Dwa i pół miesiąca, prawie trzy miesiące walki z brakiem, z brakiem mocy w A sześć zakończyły się sukcesem, ponieważ e, wydedukowaliśmy, że wtryskiwacze paliwa w tym samochodzie były źle zregenerowane i e, nie będę ukrywał, żeśmy odcięli ten temat pod kątem takim, że jak dostaliśmy te wtryskiwacze, to jakby szukałem czegokolwiek innego, ale nie wtrysków. One były dla mnie wyeliminowane. Stwierdziłem, że one muszą być ok, ale te cholery jedne chodziły dobrze i to był ich problem, że one dawkowanie miały prawidłowe, że wszystkie ciśnienia były prawidłowe, że wóz równo chodził, po wtórnym zrobieniu ich nawet cicho już, więc one nie klekotały, nie nic i to mnie bardzo mocno zmyliło. Czasem jest to błąd ludzki, nie podlega dyskusji i czasem takie błędy ludzkie, gdzie ktoś coś zrobi i mówi, że na pewno zrobił to dobrze, a zrobił to źle i ty eliminujesz taki problem, powoduje, że naprawa tego samochodu jest bardzo trudna. Ty musisz stać się detektywem, a nie diagnostą, bo w takim przypadku nie jestem, ja nie jestem w stanie na warsztacie tych wtrysków sprawdzić w żaden inny sposób już. Muszę zaufać firmie zewnętrznej, której to daję. No nie mam maszyn, na których możemy je, możemy je sprawdzać, tak? Więc muszę to dać osobnej firmie. Czy to, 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 ta grawitacja się zmieniła w prawo, czy co? No, więc, więc po prostu jestem uzależniony od takiej firmy i jak ich zdanie musi się dla mnie liczyć. Jeżeli ufam im, bo współpracuję z nimi od dawna, no to im po prostu ufam i takie wtryski odcinam w tym momencie jako, e, jako odhaczam, jako sprawdzone. No i to był nasz błąd i problem i od samego początku rozkręcanie, grzebanie, myślenie, niezadowolenie klienta, e, czas poświęcony, to wszystko bez sens, bo było trzeba jakby... No dzisiaj człowiek się uczy całe życie, my też się uczymy. Ja prowadzę firmę od trzynastu lat, od dziesięciu lat naprawiamy Audi, e, uczę się cały czas, non-stop coś nowego poznaję. Tyle na temat A sześć, myślę, że sprawa wyjaśniona i zakończona. Dzisiaj mam nadzieję, że auto wyjedzie do klienta i jakby my mamy po problemie, klient ma po problemie, wszyscy jesteśmy przeszczęśliwi, radośni i e, możemy pracować dalej, zająć się następnymi autami. Piękna sprawa. Ale to nie znaczy, że masz kończyć oglądać mój e, odcinek. Oglądaj go do samego końca, warto, bo później będą fajne informacje. O! Open! Open the hood! Yy, co się dymi? Tak chodzi ten motor. Tak chodzi. Wreszcie, wreszcie on jakoś pracuje i działa. Nie ma wycieków, nie ma nic. Jeszcze go teraz podniesiemy na wszelki wypadek i sprawdzimy, czy nie ma tych wycieków, ale już był sprawdzany, ja go przemyłem jeszcze raz, bo po drodze wiadomo, były rozkręcane różne rzeczy, ale posłuchajmy go jeszcze przez chwilę. Okej. Nie mam za żadnych zastrzeżeń co do pracy tego silnika, co mnie bardzo cieszy. Pełne obciążenie przeżył, normalną jazdę przeżył. Nie leci, nie cieknie, równo pracuje, brak kodów błędów, wóz zapierdala jak należy. Jestem zadowolony, mogę teraz powiedzieć jeden zero dla E K G. Jest to trochę takie naciągane, bo po trzech miesiącach to należałoby, żeby było jeden zero dla E K G. Zakładamy osłony, osłonki, tutaj rura, tu trzeba to, dokończamy temat, dzwonimy do klienta, aha, myjnia jeszcze oczywiście.
Wypa wy, wypachniony samochód jest już zatankowany, e, więc jakby jest gotowy praktycznie do oddania, jest nareszcie. Nareszcie, panie i panowie, pozbędziemy się białej A sześć. Powiedz, że nareszcie, nie?
Nareszcie, bo
Kurwa, ile można robić jeden samochód, no! Ile można? Przecież ten pan już ma nas serdecznie dosyć. Prawda, Mikołaj? Po, pokaż się. Cześć, to jest Mikołaj. Człowiek, który przyszedł do nas dzisiaj pomóc nam w, pomóc nam w uporządkowywaniu warsztatu. O, nazwijmy to w ten sposób bardzo ładnie, ale ma stylowe zielone rękawiczki, założył, czyli już poczuł klimat warsztatowy, bardzo dobrze. Dobra, apen, apen, kurde machen i kończymy wóz. Założę jeszcze przelewki w Land Roverze. Eee, no, tak na koniec dnia już po prostu e, jako hobby, hobbystycznie zrobimy to. Przelewki w Land Roverze. Czy mówiłem już, że dla mnie Land Rover, który już wychodzi z fabryki, to jest zepsuty? Chyba mówiłem to, nie? No, to ten samochód właśnie wyjechał z fabryki, był zepsuty. Tu jest w tym samochodzie, a to jest, zobaczcie, taki samochód. To jest e, trzylitrówka mm, w dieselku, Discovery cztery. Taki piękny samochód. E, tu nie chcę was skłamać jakoś bardzo, ale e, jest e, trzeci silnik chyba. Tym jeden z tych silników miał remont zrobiony. Powiedziałbym, że wrąbane jest to auto, wrąbana jest to auto astronomiczna ilość pieniędzy. I uważam to za kompletny bezsens. Land Rovery generalnie rzecz biorąc, mamy tutaj kolegę, który pracuje w Land Roverze, nie będę mówił jakim, bo to nie o to chodzi, ale mogę sobie pocisnąć delikatnie jakiejś mark- marce, tak? To przecież nikt mi nic nie zrobi, nie? Bez przesady. Nie chcę absolutnie nigdy cisnąć żadnemu warsztatowi bezpośrednio, nie? Ale opowiadał, że przyjeżdżają Land Rovery i te Land Rovery zjeżdżają z lawety, mają przejechane jeden kilometr na przykład, zjeżdżają z lawety i skrzynie biegów potrafią się ukręcić, zmielić, rozumiecie? Zmielić. I naprawa takiego Land Rovera jest na kwotę na przykład stu tysięcy złotych, na przykład dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, sto dwadzieścia, zależy jaka skrzynia, jaki Land Rover. To są takie gówna czasami, nie? Że to wkładasz i nie wiesz, czy to jest wpięte, czy nie wpięte, nie? Naprawdę nie masz pojęcia, nie? Generalnie jest tutaj w tym samochodzie, między innymi w tym, bo nie tylko w tym, z dziesięć, nawet czasami dwanaście barów ciśnienia, więc to musi kliknąć, kliknąć tak naprawdę prawidłowo, bo to później wciśniesz gaz w podłogę, to to wyskakuje, wypada, wracają te samochody, a w dupę. Cieszę się, że biała A sześć wyjeżdża, naprawdę bardzo się z tego cieszę. To jest mega zajebiste dla mnie, bo mam już naprawdę serdecznie dosyć tego samochodu, kątem, że on mnie, on mnie wykończył, wiecie? Dwa razy przy tym samochodzie albo więcej razy straciłem nadzieję, że moja wiedza w ogóle ma jakieś znaczenie, szczerze mówiąc, i moje doświadczenie. Naprawdę już straciłem nadzieję, nie, na to. Dobrze, że tu nie pękło, nie? No, jakby kurwa, ja pierdolę, patrzcie. No musiało, nie? Musiało.
O Boże. Na szczęście to jest łączone i to jest tylko kawałek rurki. Wymieni się i będzie działać. Tym sympatycznym akcentem generalnie dzisiaj będziemy kończyć nasz odcinek. Dzisiaj tak naprawdę żeśmy ogarnęli tylko i wyłącznie tą A sześć. Chodziło o to, żeby dokończyć temat, który już był zaczęty dawno temu. Dzień nasz dobiega końca, aczkolwiek chciałbym jeszcze się wypowiedzieć na jeden temat. Właśnie, co ja tu chciałem powiedzieć? Czekajcie. Dziękuję wam za wszystkie komentarze, dziękuję wam za to, że jesteście. To jest piękne naprawdę z waszej strony, że piszecie, że was przybywa cały czas. To jest mega, mega budujące. Mam wrażenie, że naprawdę robię coś, co, coś, co po prostu podoba wam się i to jest mistrzostwo świata. I słuchajcie, dostałem komentarz, który... Powiem ci tak, chłopie, rozjebałeś mnie na łopatki, najprościej mówiąc. Ja dostałem z gorem. Są cztery stany percepcji. Pierwszy, nie wiesz, że nie wiesz. Drugi, wiesz, że nie wiesz. Trzeci, wiesz, że wiesz. I czwarty, nie wiesz, że wiesz. Mistrzostwo świata. Dostałem trzeci stan percepcji od kolegi. Dziękuję bardzo, bo to jest dobry stan percepcji. Przypomnę, że to jest wiesz, że wiesz, czyli wiem, że wiem, coś w tym jest. Być może powiedział tutaj, że niedługo będę zasługiwał na czwarty. Od innych oczywiście e, moich widzów otrzymałem wszystkie cztery stany percepcji po kolei gdzieś tam. Spoko, nie ma kłopotu. W każdym razie ten, ten komentarz mnie rozwalił na łopatki, w wyniku czego, jeśli chłopie napiszesz do mnie na privie, dasz mi swój numer telefonu, odezwiemy się do ciebie, nie wiem skąd jesteś, jeżeli jesteś gdzieś z okolic Poznania, masz u mnie przegląd olejowy gratisowo w swoim samochodzie razem z serwisem fil- filtrów, z wymianą wszystkich filtrów. Tu masz, chłopie, u mnie serwis olejowy swojego auta, nieważne jakiego samochodu, nieważne jaki to samochód, czy przyjedziesz do mnie e, Punto, czy przyjedziesz do mnie Bentleyem, mam to w dupie, zrobię ci pełen serwis olejowy i sprawdzenie całego auta i masz tu mnie gratis za ten komentarz, który dałeś, bo po prostu mi się tak spodobał. Także jeżeli em, będziecie mnie komentować, to zawsze możecie włożyć w to trochę inwencji twórczej. Być może będę w stanie to w jakiś tam sposób nag- nagrodzić. W następnym odcinku e, pojawi się ładny samochód znowu. Samochód, który jest w naszych barwach, samochód, który już widzieliście gdzieś tam poniekąd, był z nami na targach motoryzacyjnych i e, ten samochód pojawił się ostatnio i wymienialiśmy w nim, no a coś tam będziemy przy nim robić, nieważne. Będziesz oglądał, to będziesz wiedział. Także na niedzielę już się przygotuj, że... E, na środę, przepraszam, przepraszam, bo dzisiaj jest niedziela. E, na środę przygotuj się, że będzie fajny znowu sportowy samochód. Pamiętajmy, że tam pod firmą stoi cały czas u nas Gallardo. E, I to Gallardo też się pojawi być może w następnym, a być może jeszcze następnym. Trudno powiedzieć, jak się to wszystko u nas porozkłada. W każdym razie w następny odcinek oglądaj, bo będzie warto. Były już u nas różne ładne auta. Ten samochód też zrobi na was na pewno fajne, dobre wrażenie. Będziemy mogli się nim przejechać, zobaczyć jak jedzie, co nieco tam o nim opowiedzieć, więc, więc zapraszam was serdecznie do oglądania. No, także ja wam dzisiaj bardzo dziękuję za oglądanie, za to, że jesteście z nami. Jak będziecie chcieli <clears throat> i mieli ochotę, to oczywiście klepnij subika, daj łapkę w górę. Auto dyżur co środę, co niedzielę. Zapraszam was bardzo serdecznie. Dziękuję wam bardzo dziś za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć! Na razie. Pa!
Ja, ja.